Ja już na miejscu, czekam na Wojtka i Pawła, bo dzisiaj we trójkę prawdopodobnie tylko będziemy sobie działać. A do tego czasu śniadaneczko na łonie natury. Wojtek pierwszy sygnał, jak widzicie, dojechał już razem z Pawłem.
Tak. No i oczywiście królowo, królo. <laughs>
<laughs> Będziecie ta piosenka prześladować.
Pepeszka. To jest królowo. Proszę tą piosenkę nie wykorzystywać w jakichkolwiek filmach. To już jest, jak to się mówi, certyfikowana piosenka. <laughs> Dobra.
A tam Paweł.
Ryju.
Także zaczynamy. Od pepeszki, a skończymy na...
W złotych monetach.
Tak.
Tak nam się wydaje.
Kiedyś. <laughs> Taki dół, a taka pierdółka. Kawałek.
To jest kulka, taka to pierdółka.
<laughs> Kawałek pewnie kulki od szrapnela. Albo coś innego. I mam pierwszą łuskę. Pierwszowojenną. Prawdopodobnie. <laughs> Także coś się zaczyna dziać. Tutaj w tym dołeczku była jedna łuska, co przed chwilą widzieliście. A tu jest kawałek identycznej.
No i jest radość, jest radość, jest ten sygnał. Sygnał szczęścia, proszę Państwa. A chyba to jest monetka boratynka. Ale jest, ale cieszy, jest właśnie to miejsce. Cały czas tutaj przeczesujemy już któryś raz z kolei. Idzie Andrzej. Zaraz tą monetkę podejmiemy. Andrzej idzie zobaczyć. Idzie zobaczyć tą monetę. <laughs> Też przygotowany. <laughs> Siema Andrzeju. Jest, przyszedł Andrzej, dojechał.
Ty, nie będę ściągał.
Dobra, nic się nie dzieje, siemano. Tu jest Andrzej, ta moneta. <clears throat> Maciu pinka, ale jest.
Co to jest?
Myślę, albo tak, ale patrz jaki ładny stan.
Boratynka?
A, jest ładny, no widać, widoczna jest, nie? Widzisz?
No.
Ładna jest.
Kurde, popatrzcie, tyle razy my tu chodzili.
I to jest ta z orzełkiem. To jest ta z orzełkiem boratynka. Tak ładnie ma ten tylko orzełkę z tyłu.
No, dobrze zachowana.
Tak jest. Facjata jest, widać. No widzisz, patrz.
Kurde. No.
Jest.
O, piękne.
I cieszy, cieszy.
Kurde, popatrz się.
No i elegancko.
No.
Wszyscy gotowi. I lecimy dalej po następne znajdki. Do następnego. Co to znaczy bez odbioru? Tutaj tu są poważne odkrycia. Halo, halo, baza.
Error, error.
2-0, 2-0, 2-0 do przodu, 2-0. No i mamy tu kolejną monetkę. Zobaczymy jaką.
Następny to podrzuca.
<laughs> Chciałeś. Boratynka. Jest ich tutaj do cholery. Ale cieszy. Trzeba ją dobrze wyczyścić. Ale jest. Chłopaki tam mówią, że jest podrzucona, ale zazdroszczą. Ogłaszam jeszcze raz. 2-0, 2-0. <laughs> Lecimy dalej. Chyba srebro, nie wiem jeszcze.
<laughs> Chyba srebro.
Nie, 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 czekaj.
Monetka trafiona przez Wojtka, kolejna. Ile? 4?
4 krajcary, ale popatrz, wszystko jest czytelne.
Ale chłopie, ona jest taka gruba.
4 krajcary 1861. Taki ładny stan jest. Tylko jak wyczyści się...
Nie wiem, czy nie jest srebro czasem.
Nie, bo te dwójki też nie były takie, też były ciężkie, grube, nie? Pamiętasz?
No sprawdzimy na necie.
No. O,
Do buzi włóż i...
tak, tak.
<laughs> O, piękne, zaraz zdjęcie będzie.
Ale radość.
Gratki.
Podrzucił chyba.
<laughs> Się chyba do góry, ale widziałeś na żywca, nie?
<laughs>
Ja sobie mówię, zobaczysz, co będzie.
Taki dołeczek.
Widziałem, tak z kieszeni wyciągnął i rzucił, nie?
Bo ty się, ten się jeszcze śmiał, tu idzie.
Nie, ja mówię, nie będzie piątej.
A tu
A tutaj dowaliło taką monetkę, nie?
No niestety.
grubo, no.
No.
<laughs>
No niestety właśnie.
Król Boratyn.
Boratyn znalazł krajcara.
Tak, nowa ksywka Wojtka, król Boratyn. Teraz taki oto dziwny przedmiot. Jakby z dwóch blaszek. Złączony. Nie wiem, co to może być. Piszcie w komentarzach. Ja tu znowu kawałek łuseczki. Przód spłaszczony, zagięty. A Paweł przed chwilą przez walkie-talkie mówił, że znalazł medalik. Także zrobię później zdjęcie i będzie na filmie.
I tak łażę tu w kółko, łażę. Gęba się już cieszy. No bo jest moneta. Jest moneta. Kurczę, nie widzę dobrze, ale okularów nie mam oczywiście. <laughs> Ale to jest to SR.
1768. Z tyłu jest ładnie zachowana. Później się zrobi zdjęcie. To będzie widać. Jest, lecimy dalej. Chłopaki tam na razie nic nie mają, zaraz sprawdzimy. Chyba coś nie mają, nie wiem. Panowie, no i co, macie coś?
Kiełbasę mamy.
Kiełbasę tylko? Nie, no to na kiełbasęśmy tu przyszli.
A dlaczego?
Dobra, ja tu lecę dalej. Lecimy dalej, będzie coś, to nie pokazywać. I radość z gęby nie ucieka. Jest czwarta boratynka, trzecia boratynka, przepraszam. I to w bardzo ładnym stanie. Ta jedna część zachowana jest ładnie, ta tutaj z tyłu. Naprawdę, jak na ten w tym piasku to się konserwują te boratynki. Tu chłopaki przyszli od razu mnie podebrać moje monety. Nie no, żarcik. Ale cieszy, cieszy. <laughs> Nic nie mówię.
Ja też.
Dobra. My tutaj kopiemy dalej. Następnego doła. Jedziemy. Zobaczymy, co tu się kryje. I następna jest. Nie, to nie moneta. To jest od patronu. No niestety. A już myślałem. Lecimy dalej.
Mam ja teraz ciekawą znajdkę, a mianowicie guziczek. Zrobię zdjęcie i będzie widać. I proszę, oto ten guziczek. Piękności. Tym razem obrączka od gołębia. Polska 2002 rocznik. I ja mam tu teraz taką ciekawą znajdkę zdobioną. Nie wiem, czy to jest całość, czy po prostu część od czegoś. No ciekawe. Oczyszczę, zrobię zdjęcie.